I witajcie, witajcie, kolejny vlog, jesteśmy na Lipkach. Dzisiaj chciałem trochę pogadać o tym, o trudnościach, z jakimi e, macie, jak przyjedziecie do Zakopanego, albo też o trudnościach, na jakie napotykają turyści, jak przyjeżdżają do Zakopanego, albo po prostu o trudnościach związanych z wypoczynkiem w Zakopanem. Jak to wygląda. Pierwszym takim punktem, o, chcia- o którym chciałem powiedzieć, to są korki i trudny dojazd. Zakopianka, droga krajowa numer czterdzieści siedem, to główna trasa prowadząca do Zakopanego. Jest notorycznie zakorkowana, szczególnie w weekendy, ferie zimowe i święta. Tak jest między Zakopanem a Nowym Targiem. Do Nowego Targu wybudowali fajny odcinek drogi, do Nowego Targu jedzie się super, a później się wszystko korkuje. Później się wszystko korkuje i stoimy z powrotem w korkach. Hmm. W sezonie podróż z Krakowa do Zakopanego, która zajmuje około dwie godziny, może trwać pięć sześć godzin. No taka prawda niestety. Czasami tak jest. Następny punkt. Problemy z parkowaniem. Zakopane ma ograniczoną liczbę miejsc parkingowych, a w sezonie turystycznym znalezienie wolnego miejsca graniczy z cudem. Tak jest, ale tylko w największym natężeniu, czyli gdzieś koło między piętnastego lipca a piętnastego sierpnia. Ale to jeszcze bym powiedział nie zawsze. W centrum parkowanie jest płatne i często bardzo drogie. Wielu turystów zostawia auta na nielegalnych miejscach i dostaje mandaty. No to muszę potwierdzić, zdarza się tak, bo powiem wam, że ja sobie to wszystko tak wypunktowałem mniej więcej i powiem wam, że dużo mandatów było tam koło, na ulicy chyba Sienkiewicza, no tam koło tego nowego hotelu. Kurde, nie, nie mogę sobie przypomnieć teraz nazwy, ale, ale dużo mandatów tam dawali też. Także powiem wam, że słyszałem w radiu. O. Następna rzecz, wysokie ceny. Zakopane jako popularny kurort często winduje ceny noclegów, posiłków i atrakcji. Szczególnie w szczycie sezonu ceny potrafią być kilkukrotnie wyższe niż poza sezonem. Prawda, właśnie tak jest. Tak jest, że w wysokim sezonie ceny są, yy, ceny są wysokie, no. Nic nie poradzimy na to. Następny punkt. Tłumy turystów w Zakopanem. Tak, ale tylko w najbardziej wysokim sezonie, czyli jakieś weekendy majowe, Boże Ciało i ten miesiąc wakacji od piętnastego do piętnastego, e, od piętnastego lipca do piętnastego sierpnia.
Trudności ze znalezieniem noclegu. W wysokim sezonie było tak kiedyś, ale teraz, teraz już tak nie ma. Powiem wam, że okoliczne wioski, w Zakopanem tak może być, w centrum, ale okoliczne wioski myślę, że mają super ceny i można spać naprawdę za grosze. Tylko trzeba chcieć znaleźć. No wiadomo, że na O L X możecie coś znaleźć, możecie dzwonić, podjechać pod miejscówkę, nie wysyłać żadnych pieniędzy. Ja bym szukał przez O L X albo facebookowe grupy. Podjeżdżacie pod miejsce, szukacie, jak wam pasuje, bierzecie, nie, to jedziecie dalej. Ja bym tak robił. Żadnych zaliczek, żadnych rzeczy takich. Po prostu jest tyle teraz nabudowano noclegów, że myślę, że warto zobaczyć kilka miejsc, zanim się coś wybierze. Jeżeli chodzi jeszcze o trudności ze znalezieniem noclegu, to też zdarza się, że ogłoszenia noclegów w internecie nie są aktualne lub wprowadzają w błąd co do standardu czy lokalizacji. Zdarza się, ale już jest coraz lepiej, poprawiają to. Widzę, że to cały czas idzie do przodu, bo Booking wskoczył do gry i, i powiem wam, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Następny punkt. Nieprzygotowanie do warunków górskich. Niektórzy turyści wyruszają na górskie szlaki bez odpowiedniego sprzętu, ubrania lub kondycji. I to jest prawda, zdarza się tak. Dużo tego czasami jest. Helikopter, ja tu pracuję codziennie, słuchajcie, w Zakopanem, to helikopter Topru nieraz kilkanaście razy codziennie lata. I też jest bagatelizowanie pogody i trudności szlaków. Yy, I to prowadzi do wypadków, no nie? I konieczności interwencji Topru. Tak to wygląda, słuchajcie. Następny punkt, który też sobie taki zaznaczyłem, to jest yy, problemy z komunikacją publiczną. No niestety e, komunikacja publiczna trochę kuleje w Zakopanem, są prywatne busy i też one nie jeżdżą tak, jak nieraz piszę, albo jest zaplanowane to i powiem wam, że jeżdżą czasami jak chcą, no i, i z tego ludzie są zdenerwowani na to i, i czasami te busy jeżdżą różnie, no i, i to też wkurza turystów, no nie? No ale nic, teraz y, wyremontowali te dworce, dużo się zmienia, robią wszystko, żeby było lepiej, także trzymajmy kciuki, miejmy nadzieję, że to się wszystko ustabilizuje i będzie tylko lepiej. Yy, co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Yy, powiem wam jeszcze o trudnościach związanych yy, z chodzeniem po górach.
Z nieprzygotowaniem ludzi i tak dalej. Powiem wam co też, żeby, żebyście się nie przeceniali swoich sił, bo wygląda to ładnie, jak się jest w mieście, a jak się wyjdzie w góry, sytuacja się zmienia. I myślę, że takie rzeczy trzeba wziąć pod uwagę, jak braki w przygotowaniu sprzętowym, nieodpowiednie obuwie, zwykłe adidasy zamiast butów trekkingowych, brak kurtki przeciwdeszczowej lub ciepłej warstwy. To jest bardzo ważne w górach. Sam tego doświadczyłem, jak poszedłem do pięć stawów i złapała mnie burza i miałem wiatrówkę, która mi ocaliła aparat, lustrzankę, wszystko po prostu nie, nieprzemakalną w plecaku i powiem wam, że to jest bardzo ważne. Następna rzecz, zbyt mały plecak, brak podstawowych rzeczy, na przykład wody, jedzenia, apteczki, brak kijków trekkingowych przy stromych podejściach, zejściach. To jest też ważne, bo my czasami nam się wydaje, że to jakbyśmy po równym szli. Nawet jak jest człowiek przygotowany, a pójdzie w góry, pogoda się zmieni, słabniesz i możesz, kurde, nie dać rady, no. Sam se człowiek tego nie zdaje sprawy czasami, ale powiem wam, że lepiej myśleć, lepiej dźwigać niż prosić. O, lepiej sobie wziąć tą wodę niż jej nie mieć, lepiej wziąć tą kurtkę, te kijki. Czasami kostkę możesz skręcić, a jak masz już kijki, no to se zejdziesz jakoś powoli, tak? Następna rzecz, brak wiedzy lub orientacji. Nieumiejętność czytania mapy ani oznaczeń szlaku, to też się zdarza. Gubienie się na szlakach, zwłaszcza w, gmli, w mglistych warunkach lub po zmroku. Brak znajomości szacunkowego czasu przejścia trasy. To też jest bolączka wielu turystów. I później się dzwoni po topr, jak jest noc, albo jak się zgubią, no nie? Bagatelizowanie tablic ostrzegawczych i barier przed lawinami, osuwiskami i dzikimi zwierzętami. Następna rzecz. Warunki pogodowe. Zaskoczenie przed nag- przed, przez nagłą zmianę pogody. Burze, deszcze, mgła. Na to trzeba uważać w górach. To nie są żarty, powiem wam. To pogoda się tak szybko zmienia, że można... Ja sam tego doświadczyłem i jak nie ma pogody, są burze, to nie idę w góry. Powiem wam. Nawet na takie małe trasy, bo kilka osób zginęło przez głupotę i powiem wam, że to nie warto. Nieumiejętność oceny prognozy pogody, brak planu awaryjnego, przegrzewanie lub wychłodzenie organizmu z powodu, z powodu z-, złego ubioru. I to jest też często się zdarza. I ostatnio wam mówiłem, że taki chłopak, który robił zdjęcia na Gubałówce, poleciał se na Czerwone Wierchy, pogoda się zmieniła, nie był ubrany, był ubrany typowo jako biegacz, wychłodził organizm, no i po nim nie ma go już z nami. Młody chłopaczek, wysportowany.
Błędy w planowaniu i zachowaniu. Jeszcze to wam, to wam wypunktuję i będziemy kończyć. Wchodzenie na szlak zbyt późno, ryzyko powrotu po ciemku, ale trzeba zawsze mieć ze sobą latarkę, pamiętajcie o tym. Przecenianie własnych możliwości fizycznych. Brak przerw, za mało jedzenia i picia podczas marszu. Ignorowanie oznak zmęczenia, kontuzji lub objawów choroby wysokościowej. Brak zgłoszenia planowanej trasy z bliskim lub znajomym lub nie wiem, tam gdzie śpicie, żeby was mogli znaleźć. Później macie, możecie mieć problemy techniczne, brak zasięgu telefonicznego, rozładowany telefon lub, lub brak powerbanku. Słuchajcie, no to wszystko jak się idzie w góry, to trzeba brać pod uwagę. Następną rzeczą są zagrożenia i wypadki. Urazy, skręcenia, złamania, upadki, poślizgnięcia na kamieniach, korzeniach, lodzie lub śniegu, kontakt z dziką zwierzyną, lawiny i tak dalej. Nagłe pogorszenie zdrowia, odwodnienie, biegunka, omdlenie. Słuchajcie, to wszystko może was spotkać w górach. A jak jesteś tam u góry, na Czerwonych Wierchach, to masz dwie godzinki albo trzy godzinki zejścia. I wiecie, to nie jest takie proste, że schodzić, jak się jest kontuzjowanym. Także weźmy to pod uwagę, weźmy, pamiętajmy o tym, że te trudności nas mogą spotkać, jak idziemy w góry i trzeba być na to przygotowanym, przynajmniej w najmniejszym stopniu, bo wtedy zawsze mieć ten telefon naładowany, bo zawsze możecie wezwać jakąś pomoc, czy zadzwonić do kogoś. Bo powiem wam, że to nie są żarty i nie ma sensu narażać siebie i innych, bo później jak ktoś was musi ratować, to, to też ta osoba jest narażona na, na różne rzeczy, no nie? Słuchajcie, będę kończył. Jest pogoda przepiękna. Chciałem właśnie takie rzeczy wypunktować, yy, jakie trudności spotykają ludzi przyjeżdżających na wakacje do Zakopanego. Bo to jest dla mnie ważne, bo powiem wam tak, że jak się dobrze zaplanuje urlop, to wtedy miło jest spędzony. Ja byłem teraz dwa tygodnie. E, moja żonka, którą pozdrawiam serdecznie, zaplanowała to tak, że naprawdę mieliśmy udany urlop i fajnie było. Także planujcie urlop, planujcie wychodzenie w góry, planujcie swoje trasy, zabierajcie potrzebne rzeczy, żebyście nie musieli później e, żałować i znaleźć się w trudnych sytuacjach. No to by było na tyle. Dziękuję, żeście oglądali i do następnego vloga. Pozdrawiam Was serdecznie z Zakopanego, z Lipek. Hej!